Glubb Dub Drib. Podcast literacki. Zaprasza Marcin Gaczkowski.
Witam z całą kurtuazją w podcaście NEW na Wyspie Czarnoksiężników Słowa. W nadzwyczajnej serii Glubb Dub Drib rozmawiam z laureatkami drugiej edycji programu stypendialnego Rozstaje dla ukraińskich reporterów, reporterek i eseistów, eseistek. Nagrodzone autorki oraz nagrodzeni autorzy stworzyli teksty opowiadające o, tak, fenomenach kultury ukraińskiej. Tekstów lub odsyłaczy do nich szukajcie na naszej stronie, na stronie Rozstaje Art, a o niektóre niuanse warto dopytać już teraz niezwłocznie. Zaczynamy! A dziś moją i waszą gościnią jest Olha Kuprian, autorka bardzo, bardzo wielu znakomitych książek dla dzieci. Po polsku ukazała się Zagubiona Mruczusia, historia rodziny, która podróżuje pociągiem z Kijowa do Polski, przełożyła Aneta Kamińska. Olha Kuprian pracuje z dziećmi, młodzieżą i dorosłymi w dziedzinie edukacji literackiej jako wykładowczyni i prowadząca warsztaty. Działa w Laboratorium Czytelnictwa Dziecięcego Młodzieżowej Akademii Nauk Ukrainy. Opracowała podręcznik Żywi Pisarze. Jak rozmawiać z dziećmi o wojnie i pokoju. Stypendium Rozstajów dla Olhi Kuprian ufundowała Fundacja Kościuszkowska. Cześć!
Cześć. Dziękuję za takie przedstawienie.
Nie wiemy, kiedy nas słuchacie. Kto wie, może w dalekiej przyszłości, może w czasach, kiedy świat nareszcie stał się lepszym, mądrzejszym miejscem. Ale dziś, gdy rozmawiamy, niemal 3,5 roku po 24 lutego 2022 roku, Olha Kuprian jest trochę niewyspana. Minionej nocy z 26 na 27 czerwca 2025 roku rosyjskie wojska przeprowadziły zmasowany atak rakietowo-dronowy na Ukrainę. Siły powietrzne Ukrainy poinformowały, że wróg wypuścił łącznie 371 celów powietrznych, w tym 363 drony typu Szachet, dwie rakiety hipersoniczne Kinżał z okolic Riazania oraz 6 rakiet manewrujących Kalibr z Morza Kaspijskiego. Ukraińska obrona powietrzna zdołała zniszczyć 365 z 371 celów, w tym 211 dronów i wszystkie kalibry. Ataki odpierały siły lotnicze, jednostki rakietowe, mobilne grupy ogniowe i systemy walki elektronicznej. W Kijowie 6 godzin i 16 minut alarmu. W tej codzienności i conocności powstają książki, w tym książki dla najważniejszych czytelników. Ty obsługujesz najważniejszy segment współczesnej literatury. Z jednej strony chcielibyśmy dzieci ochronić przed rzeczywistością, z drugiej przygotować je na nią, zwłaszcza że współczesna ukraińska codzienność nie ma wiele wspólnego z bajką. Jak zmieniało się twoje pisanie w ostatnich latach? Jak zmieniała się literatura dziecięca i młodzieżowa w Ukrainie od 2014 roku, a szczególnie po roku 2022?
Trudne pytanie i myślę, że literatura dla dzieci w Ukrainie zmienia się codziennie, bo ta literatura, którą mieliśmy na początek 22 roku, to była inna literatura, że mamy teraz. I teraz ja piszę z Kijowa, który właśnie codziennie w niebezpieczeństwie. Myślę tak, że muszę jakoś ochronić dzieci też od trudnych myśli, bo nasza realność i realność naszych dzieci jest taka, że oni muszą spać w schroniskach albo na korytarzach i to jest trudne. To naprawdę chciałabym, żeby nie musiałaby wyjaśniać swojej córce, czego mama jest niewyspana, czego mama płacze. I w 22 roku pisaliśmy o wojnie, która się zaczęła na wszystkiej Ukrainie, na wszystkiej terytorium Ukrainy. I to była literatura o emigracji też. Nie tylko, ale też, bo też pisałam taką książkę Mruciusia zagubiła się. W tłumaczeniu Anety Kamińskiej mamy w polskie też tę książkę. I z koleżankami pisałem taką literaturę. Ale teraz piszę o realności w Ukrainie.
Też pisałam, kiedy byłam w Polsce z córką, pisałam o emigracji, o przeżywaniu emigracji, o adaptacji w innym środowisku, w innej kulturze. Teraz piszę, jak to jest w Kijowie i piszę tak, gdyby wojna to jest nasza realność. Nie mamy innej realności. Czasami chciałabym pisać fantasy albo fantastykę, żeby jakoś to przeżywać inaczej, żeby tej wojny nie było. Ale piszę literaturę realistyczną. No i teraz widzę, że moi koledzy też nie zawsze. Literatura jest bardzo różna. I wojna w tej literaturze, którą piszemy w Ukrainie, jest właśnie naszą realnością. Już nie piszemy tak, że tylko wszystko zaczęło. Już piszemy, że o rutynie, o takiej rutynie, że no dzisiaj coś było tam w nocy. Dzisiaj i wczoraj, <laughs> i też i dzieci chodzą w schronisko, i syreny. No to jest nasza rutyna i w książkach dla dzieci to też jest rutyna teraz.
Jak rozumiem, z perspektywy Kijowa to jest rozmowa o łagodzeniu ciągłego napięcia, ciągłego stresu, jakieś takie wyjaśnianie rzeczy.
Może być.
W swoim eseju ty piszesz o współczesnej ukraińskiej literaturze dla dzieci, wymieniasz sporo tytułów. Ja bardzo często rozmawiam z Halyną Tkaczuk, która właśnie pojawia w twoim tekście. I Hala zawsze podkreśla, że to nie tak, że dorośli tylko wyjaśniają świat dzieciom. Warto, żeby dorośli uważnie słuchali, co mówią dzieci, jak one widzą tę rzeczywistość. Pamiętam, w marcu 2022 roku za bardzo nie wiedziałem, co ze sobą zrobić i pojechałem na granicę, kiedy jechało mnóstwo ludzi, głównie to były kobiety z dziećmi i jedna z rzeczy, która mnie absolutnie zszokowała, to były te mądre dzieci. Jakieś takie dojrzałe, spokojne, często spokojniejsze od rodziców. Jak dokonać tej wymiany informacji? Czy potraficie w książkach pisanych dla dzieci też uchwycić to, jak dzieci widzą tę rzeczywistość i jak ją wyjaśniają?
Wiesz, spokojne dzieci to dla mnie bardzo straszna rzecz. Niepokojąca. Dzieci są <laughs> uruchomieni.
Dzieci są ruch, radość i krzyki, i dźwięki. To jest dzieciństwo. I moje pierwsze wrażenie od granicy właśnie, też byłam z tymi matkami, z tymi dziećmi na granicy, bo 17 marca 22. <laughs> Też pamiętam te wrażenia, że dzieci z Konotopu, z Ochtyrki, z Sum, oni byli takie spokojne, bardzo spokojne i bardzo niepokojące. Moje dziecko <laughs> było takie, że skakało cały czas i to dla mnie bardzo dobry znak, że ona skakała. Chociaż też wyjeżdżali z Kijowa w niespokojny czas. I <laughs> zapomniałam pytanie. Czego możemy od dzieci nauczyć się? Właśnie. Często lubię patrzeć na dzieci i pytać dzieci o ich życiu. I to daje mnie bardzo dużo materiału dla moich książek. I teraz, kiedy żyję w sytuacji codziennej zagrozy, to pytam dzieci o uczucie szczęścia. Przychodzę do nich do szkoły, bo w Kijowie dzieci, no w Kijowie i w innych miastach Ukrainy dzieci chodzą do szkoły. Czasami to jest online szkoła, ale moje dziecko chodzi do offline szkoły, do zwykłej szkoły. I też przychodzę, zawsze zapytuję ich, kiedy oni bywają, <laughs> też trudne słowo, szczęśliwi, <laughs> tak? I zawsze powiedzą mnie też takie proste momenty. Jestem szczęśliwa, kiedy przyjedzą moja przyjaciółka, albo kiedy graję z piłką, albo kiedy pływam, albo kiedy tam coś je, jakaś aktywność, kiedy śpiewa, kiedy czyta ulubioną książkę i to gdzieś tam w tym, gdzieś tam wśród tego życia zwykłego, prostego takiego życia, kiedy tato przyjeżdża z wojny. To zawsze taki moment bardzo wzruszający. No, ale też potem też coś rozmawiamy, rozmawiamy i dzieci tak chętnie mówią, opowiadają o swoim życiu, że to dla mnie taki bardzo cenny materiał, bo w czasie wojny dzieci zostają się dziećmi. Dzieci umieją być szczęśliwi. To dla mnie bardzo cenne doświadczenie, że tak myślałam sobie, kiedy wojna tylko, no wielka wojna, tylko zaczęła się w 22 roku, a teraz po prostu widzę to, że dzieci Nie będą miały innego dzieciństwa, innego czasu dla życia. Dlatego musimy jakoś i ochroniać, i pisać o tym dzieciństwie, które one mają.
Nie ma małych ukraińskich dzieci, które nie mają doświadczenia wojny. To jest przerażające, ale to fakt.
Nie ma.
Tak jak mówisz, innego dzieciństwa one nie będą miały. Wspominasz o tym, że tak naprawdę różnorodna jest. Dużo książek dla dzieci wychodzi w Ukrainie. Bardzo różnorodna jest ta literatura.
Naprawdę.
Czy można w ogóle mówić o jakiejś takiej recepcie? Jak pisać o tym, że ktoś z bliskich nie wróci?
<laughs>
Jak pisać o kalectwie? Jak pisać o śmierci? Czy ktoś znalazł odpowiedź na to pytanie z ukraińskich autorek, autorów dziś?
Mam <laughs> skomplikowaną odpowiedź na te pytanie.
Jedna z odpowiedzi, którą często słyszę, to mówić i pisać wprost, dlatego że dzieci nie zniosą żadnego fałszu, żadnego kłamstwa.
Tak, właśnie. To jest dobre, tak pisać wprost. I szczere. Dzieci nie znoszą falszu, to pierwsze, ale drugie, w ogóle w literaturze nie mamy jakiegoś pojęcia, jak musimy pisać o czymś. Właśnie, bo dobra literatura powstaje z naruszenia jakichś zasad. Ale w literaturze dla dzieci mamy taki paradoks, <laughs> że musimy ochronić i dzieci od czegoś, no, traumatycznego. Dlatego jakoś rozmawiamy z kolegami, z psychologami, z pisarkami i pisarzami, które piszą dla dzieci. I wypracujemy coś, jakieś algorytmy, jakie mogą pomóc, ale nie kierują nami, bo też sytuacja codziennie się zmienia. Musimy być elastyczni. To też czuję, że muszę być elastyczna. No dlatego jestem w Kijowie. Gdyby była gdzieś za granicą, to może nie wiedziałaby dzieci, które teraz tu w Ukrainie, nie znałam by, jak o nich pisać, jak dla nich pisać. Pisałam by coś inne. Ale teraz też mam taki paradoks, że nie mogę pisać. Pracuję z dziećmi w innym kierunku, pracuję z dziećmi jako lektorka, opowiadam o literaturze, daję workshopy jakieś o literaturze, żeby dzieci też przeżywali wojnę i coś sobie też pisali.
No tak, czyli dzieci też piszą, no właśnie.
Tak, literatura też daje dla nas dobry, to jest instrument psychoterapeutyczny też, tak?
Mówiąc o doświadczeniach wojny, opowiadamy też o dzieciństwie pełnym dokazywania, eksperymentów, godności, przyjaźni i miłości. Bo w obliczu zagrożenia śmiercią jak nigdy widać wartość życia. Przeżywamy je nawet wtedy, kiedy musimy raz po raz zaczynać od nowej strony. I tak pomału litery układają się w słowa, słowa w zdania, a zdania w książki. Nasze historie są między innymi o odporności i wytrwałości. Przełożyła Joanna Majewska-Grabowska.
I musimy być ostrożni, żeby nie zajmować się terapią ob dzieci, ob literaturę dla dzieci, żeby tylko pracować na to, żeby dzieci, oblegczyć dzieciom życie, a nie sobie. Dlatego mam własnego terapeuta, może pisać coś w literaturze dla dorosłych, może pisać jakieś artykuły, ale w literaturze dla dzieci muszę być taka bardzo twardą pisarką, która umie się trzymać się i umie śmiać się. No własne, gdzieś tak.
To wielka odpowiedzialność. No zresztą to jest przecież bardzo ważne, czy w dzieciństwie czytamy i co czytamy.
No naprawdę.
Nasze pierwsze lektury nas kształtują, jeżeli są. Myślę, że gdyby nie wojna, ukraińska literatura dziecięca pewnie zajmowałaby się innymi tematami. Tolerancją, seksualnością, inkluzywnością.
Tak.
I mam takie wrażenie, choć nie jestem fachowcem, że coraz bardziej tematycznie to się rozjeżdża. Ty byłaś w Polsce, wspominasz też o tym doświadczeniu emigranckim, więc wiesz, o czym mówię. Mamy coraz większy problem różnicy doświadczeń.
Jeszcze jeden paradoks. Gdy mówił o ten różnicy doświadczeń i o innych tematach w literaturze, to muszę zauważyć, że piszemy o inkluzji, piszemy o seksualności, o wszystkim, o różnym życiu.
Piszecie, tak.
Dlatego, że życie w Ukrainie w czasie wojny dla dzieci, dla dorosłych, dla nastolatków zostają się różnym. I też dzieci stają dorosłymi, właśnie, a temat inkluzji wysuwa się na pierwsze miejsce też i staje jeszcze, aktualizuje się.
Jest to bardzo.
Dlatego, że mamy własne nasze doświadczenia wojny, dlatego, że mamy wielu ludzi na ulicach, które mają różne traumy, różne inwalidności, I też i dzieci mają. I kiedy rozmawiamy z kolegami z literatury dziecięcej, to też zawsze, zawsze mówimy o tym, że musimy oglądać wszystko i musimy widzieć, że nasze społeczeństwo jest różne i musi być inkluzywne teraz nawet bardziej niżeli do Wielkiej Wojny.
Generalnie większa dojrzałość i wciąż różnica doświadczeń, pewnej wiedzy. A kiedy obserwujesz to, co dzieje się w Polsce, wydaje ci się, że mamy problem też z polskim postrzeganiem wojny, z mówieniem o wojnie. Czy powstało coś na polskim rynku książki wartościowego? Bo polskie autorki, polscy autorzy też powinni umieć opowiadać o ukraińskiej wojnie i o wojnie w ogóle.
No, wiesz, w Polsce poznałam się bardzo dobrych pisarek, na przykład Barbara Gawryliuk. I Barbara dawno pisze o wojnie, jeszcze od 14 roku. I też myślę, że kiedyś coś takie może powstać. Ale rozmawialiśmy z Haliną Tkaczuk, moja dobra koleżanka z literatury dziecięcej, że to musi być jakaś też inna wizja wojny, może o adaptacji dzieci ukraińskie i dzieci polskie też, bo no właśnie to jest dwustronny proces. No i to musi być jakaś inna problematyka. Dawno nie wiedziałam tych książek i nie wiedziałam, że tłumaczeń, ale jak będzie tłumaczenie, to ja poczytam, bo to jest tema dla mnie bardzo aktualna. Moje dziecko ze smutkiem, z radością wspomina czas w Krakowie i w Polsce i tęsknię może za tym czasem.
Jeśli mowa o podróżach, w bardzo interesujący sposób piszesz o tym, że dom jest tam, gdzie są książki. Skąd taki pomysł, żeby napisać o ukraińskich bibliotekach w Europie? O jakie pozycje te ukraińskie biblioteki w Europie się wzbogaciły?
To dla mnie też taki bardzo osobisty temat, bo najpierw szukałam czegoś w bibliotekach dla siebie. Biblioteka to dla mnie nie prosto miejsce z książkami. To dla mnie jakiś quest, gdzie może przyjść i znaleźć książkę, którą nie mam u siebie i nie kupiłam by może w księgarni. Dla mnie to też miejsce, gdzie pracuję, mam spotkania z dziećmi i to jest takie ciepłe miejsce z dobrymi, światłymi emocjami. I też kiedy byłam w Krakowie, Właśnie to przychodziłam po książki po ukraińsku, bo potrzebowałam dla siebie i najpierw dla dziecka, bo byliśmy w innym kraju, nie mieliśmy tam jakichś przyjaciół i zajęć też, to potrzebowałam czegoś, żeby dla dziecka, no, żeby przewadzić czas z dzieckiem. I to najpierw byli książki. Chodziłam po różnym miejscom, gdzie tam jedna albo dwie książki brałam, wypożyczałam do domu, potem zanosiłam. I tak zawsze jakieś small talki prowadziłam. No też tak jak umiałam. Mój język polski to naprawdę nie bardzo wysoki, no widzisz.
Bardzo praktyczny.
Bardzo, no tylko praktycznie, właśnie. Potem poznałam właśnie bibliotekę w Krakowie na Rajskiej i zobaczyłam, że mają dużo książek po ukraińsku i pracują w tym kierunku. Potem jakoś jeszcze też podróżowałam, no, jako pisarka w Innsbruck w Austrii i też poznałam ich bibliotekę. Zobaczyłam, że to są miejsca od entuzjastów, miejsca spełnione energią wolonterską, energią z miłością i z pracą dla innych. I no takie jedna biblioteka, potem druga, potem jeszcze no, czytam o różnych bibliotekach, które moje przyjaciółki albo no, znajomi. Na Facebooku oni pisali o swoich projektach biblioteki, o swoich książkach, które tam przywozili w inne kraje Europy. I zobaczyłam, że no, jest taka obrazek, tak? To dla mnie no, bardzo ważny i osobisty projekt, bo widzę, że inne ludzie też potrzebują książek w języku ukraińskim tam, gdzie one są. Też czytałam, że tam ludzie około książek, zawsze to nie jest tylko książka, zawsze to książka i jakieś uruchomienie około książki, jakieś kursy, jakieś kluby tematyczne, jakieś po prostu ludzie potrzebują rozmawiać pomiędzy sobą o doświadczeniach, o wspólnych doświadczeniach. I książka to jest tylko pretekstem dla tych rozmów, dla tych spotkań. I dla mnie to też jest tak. Potem zrozumiałam, że to jest cała kartyna taka. I mam też taką przyjaciółkę na Facebooku, która ma swój kanał w YouTubie i czyta dzieciom opowiadki, różne opowiadki.
Tosia czytaje, no i zapytałam właśnie, bo widzę, że Tosia najpierw wyjechała do Krakowa, z Kijowa do Krakowa, jeszcze do wojny, potem z Krakowa do Londona i zapytam Tosiu, no właśnie, dlaczego wozisz wszystkie książki z sobą? Tosia właśnie odpowiada, że książki to dom. To dla mnie no jak wszystko połączyło, bo ja też woziłam ze sobą swoje książki, coś z domu, a coś potem, że nadbałam w Krakowie, przywiozła z sobą do domu. Bo to takie, że dla mnie połączony dom i książki. Zawsze miałam z sobą w domie książki i zawsze ze mną tu, tam. I kiedy zobaczyłam, że biblioteka i książki to dla innych ludzi też jest dom, miejsce, gdzie oni mogą przychodzić i spotkać ze swoimi, no, w takim szerokim sensie swoje ludzie, swoje smysły, jakiś swój język, może swoje przeżywania, jakiegoś doświadczenia. No to wszystko połączyło się i dobrze, że stypendium Rozstaje dał taki szans napisać ten artykuł.
W czasach, kiedy Rosja niszczy nasze biblioteki i książki, my niczym ślimaki ciągniemy je ze sobą. Od razu po znalezieniu tymczasowego przytułku dbamy przede wszystkim o to, żeby wypełnić go pozycjami w rodzimym języku. Gdy już się to udaje, tworzymy kąciki czytelnicze dla naszych społeczności w różnych miastach Europy. Przełożyła Joanna Majewska-Grabowska.
Dziękuję.
A rozmawiałem z Olhą Kuprian w ramach stypendium Rozstaje. Olha napisała eseje To jest właśnie dom ukraińskiej biblioteki w Europie oraz Książki z miłości, nie dla wojny.
<laughs> To taki pozytywny stres.
Wielkie ukłony dla Olgi, wielkie ukłony dla redaktora tekstów Walerego Butewicza oraz szefa i pomysłodawcy projektu Macieja Piotrowskiego. Program stypendialny Rozstaje finansowany jest ze środków Międzynarodowego Funduszu Wyszehradzkiego. Misją funduszu jest rozwijanie pomysłów na zróżnicowaną współpracę regionalną w Europie Środkowej. Współpraca Kolegium Europy Wschodniej, a to mówiłem ja, Marcin Gaczkowski. Do usłyszenia.